Cześć. A dzisiaj spróbujemy sobie zajrzeć do takiej oto wkładki firmy Kaba. To jest Kaba G G, tylko nie wiem, jaki to jest model. Dostałem ją od kolegi Pawła z pracy. Dziękuję Ci bardzo, Pawle. Spróbujemy sobie ją... A, zanim spróbujemy spikować, to chciałem pokazać, że, że taka nawet wkładka firmy Kaba, no ona jest przemyślana na ogół konstrukcja, zresztą najczęściej robi, robi ta, ta firma, to jednak też jesteśmy w stanie jakimś tam narzędziem, to akurat nie jest jakieś dedykowane narzędzie do tego typu ataków, kręcąc sobie bez y, ustawienia pinów, powoli obracać zabierakiem, więc ja nie mówię, że to, że to jest realne w drzwiach, tym moim narzędziem, ale na pewno da się czymś dostać do tej przestrzeni, gdzie jest zabierak i, i nim manipulować. To akurat jest taki wytrych do bocznie nawierconych zamków, no ale według mnie podatność na tego typu atak nadal istnieje w tym zamku również. Dobra, nie paplajmy, spróbujmy do niego zajrzeć i go spikować. A, tu nie pokazałem klucza, że działa, jest mocno powycinany, więc pikowanie nie będzie proste. Chyba że będzie mi trochę szczęścia, albo powtórzę ten materiał czterdzieści osiem razy. Dobra. Wtedy będzie wyglądało na proste, ale a kto wie, może farta będę miał. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, o, piąty chcę gadać. Pierwszy nie, drugi nie, trzeci nie, czwarty nie, piąty już pogadał. Pierwszy nie, dru-, o, drugi by chciał odrobinę, ale nie, to twardo chodzi. Pierwszy też. Dobra, wszystko wyskoczyło. Jeszcze raz lżejsze napięcie. Hmm. Nie wiem, czy go nie przecisnąłem tego ostatniego, ale poczekajmy, bo ładnie pyknął trzeci.
O! I trzeci jeszcze poprawiłem i <laughs> Kaba GEGE spikowana. Zobaczmy z ciekawości, czy da się obrócić zabierak po spikowaniu. Zwróćcie uwagę, że w tym momencie on się nie porusza. O, ale spróbuję włożyć coś cienkiego. Gdzie ja tu mam <clears throat> moje... <clears throat> Sorry. Moje... Kliknąłem taki oczywiście więcej. Yy, szukam napinacza, który byłby, o właśnie taki, już wam pokazuję. Miałem takich więcej z prostą końcówką, ale oczywiście pomyślałem sobie, że pozaginam je. I teraz w takich sytuacjach, słuchajcie, o dobra, da się. To się da się, wciskając coś cienkiego, manewrować zabierakiem. Dobra. To zostawmy to i spróbujemy sobie, spróbujemy. Wypatroszymy ten zamek. I też mam dla was zaraz niespodziankę przy okazji patroszenia. Ale to za moment, za moment. Na razie spróbuję zabezpieczyć. Pawle, nie denerwuj się, ja ci ten zamek złożę. Obiecuję, że, że, tak, że, że tak będzie. Nie, jutro pewnie nie, ale gdzieś tam w ciągu najbliższych dni go poskładam. Tymczasem chcę włożyć takie kopytko i zajrzeć do pinów, co tam siedzi w tym zamku. Na pewno jest fajna, tam jest jakiś przemyślany, przemyślane sprzęgło z, z jakąś sprężynką, która mi wypycha wszystkie moje piki lekko i, i czy to widać? To widać na, na tym, o. Widzicie? Wciskam do końca, puszczam, a tam coś mnie odpycha. Dlatego musiałem wcisnąć to sprzęgło i dopiero nim obracać, żeby zabierak zaczął chodzić. Dobra. Tu. Zaraz, zaraz, niespodzianka za chwilę. Na razie jest klasyk, czyli próba wyjęcia tego pierścienia, ale może będzie o tyle szczęśliwie, że no właśnie, to czasami się udaje, że pierścienie są w dobrym rozstawie, te zaciskowe. Wtedy tym narzędziem powinno być łatwo to zrobić, ale no, powiem, kamera nie ułatwia roboty. Zdecydowanie. Nie, nie, to tak nie pójdzie, bo chyba jest odrobinę za szeroko. Aż tak łatwo nie będzie.
A i będzie krew chyba zaraz. Ech, życie, życie. To muszę ten, ten pierścień odgiąć. I najchętniej go trochę obrócić, bo on tutaj jest centralnie, centralnie. Ale aż dziwne, że on nie chce. Wiecie? Już tam znowu się zmienić swojego położenia. Dobra, już mamy go. Został wyjęty. Odkładam go do dedykowanego pudełeczka. Paweł, spokojnie. <laughs> Aż mi tu prawie wyskoczyło wszystko. Już tutaj szykuję dla ciebie. Aż nawet galium wyjmę, żebyś miał swoje pudełko. Tutaj na razie położę go. W sensie galium. Spokojnie, czyściutko, nic tutaj nie, to nie jest aluminium, więc nic się nie wydarzy. Dobra. Niespodzianka, o której mówiłem. Niespodzianka jest od jednego z widzów. O tym jeszcze powiem. Podziękuję oficjalnie w dedykowanym filmie, ale już nie mogłem się powstrzymać i zwróćcie uwagę. Cóż za cudo dostałem. Dziękuję, dziękuję bardzo. Moja tabliczka wyglądała no prawie tak samo dobrze, ale ta to jest po prostu majstersztyk. I na niej dzisiaj zrobimy sobie patroszenie tej wkładki. Jest to oczywiście ręczna robota. Nie no, żartuję. Jest to frezarka specjalna. S N C bodajże. O Boże, z tego wrażenia mi tutaj poleciał. Zobaczcie, to zarąbiście jest czyściutko wykonane. Także dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. Nie omieszkam zrobić dodatkowego materiału przy okazji na... O, dzisiaj już nie mogłem wytrzymać. Tylko że teraz kamera mi tu, wiecie, spada. I w ogóle, dobra. Dość paplania. Próbujemy wyciągnąć wkładkę rdzeń. Jak zwykle, wiecie, pod górę. No może. O, jak łatwo poszło. Szczypcami. Trzeba tak od razu. Dobra.
Mamy piny, które gadają z, z kluczem, kipiny. Normalny, yy, chyba nienormalny, <laughs> chyba normalny też, chyba normalny i chyba normalny. Czekajcie, rzucę okiem na tego, co mi się wydawało nienormalny, ale on też chyba jest, tak, no, normalne piny. Tutaj zaokrąglone i możemy sobie, dlatego klucz łatwo wchodzi. Tutaj wszystko mamy normalne. A teraz wyciągam to, niestety to mi wyskoczy. Mówię wam, no już nie raz. I teraz wysypiemy sobie te piny, które już nie są normalne. Zdecydowanie nie są normalne, zdecydowanie są to takie pokręcone beczułki, które mocno utrudniają spikowanie. Wszystkie są identyczne i są to piny zabezpieczające. Dalej idziemy, bo mi się już się wydawało, ale może źle, że coś tutaj niektórym ciężej się wciskało. Nie, sprężynki wszystkie są takie same. Nie ruszam tam w środku niczego, bo zaraz do tego wrócimy. Położę sobie sprężynki tutaj, a co? Uuu, ucieka. I zwróćmy, rzućmy okiem jeszcze na cylinder, czy nie jest na... Nie, nie jest. Myślałem, że może jest taki, wiecie, ząbkowany. Żeby utrudnić, tutaj też ząbków żadnych nie ma. A to jest ciekawy mechanizm mam w środku, który, zwróćcie uwagę, tutaj kręcę sobie zabierakiem yy, moim, moją gałką, ale jak włożę klucz, to dopiero jak nim pokręcę trochę, to wskoczy, wskakiwało to w, boż, wskakiwało to w to chyba wyżłobienie i to było czuć, że, że mi się zaczynało tutaj udawać kręcić kluczem. Klucz gdzieś tam przeskakiwał. Ciężko to pokazać, ciężko też to ogarnąć, ale spróbujmy powtórzyć to, co ja tutaj zrobiłem. No właśnie, zobaczcie. Wciskałem ten oto przyrząd, może będzie widać. Chodzi o to, o atak tym drucikiem, tak, drucikiem czy jakimś narzędziem na tą komorę z zabierakiem, gdy jest gałka włożona, tak, on, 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 on musi z nią gadać tak, że ona zawsze będzie go obracać. I chodzi o to, że jak włożymy coś cienkiego, to my to, to jeżeli uda nam się dostać tutaj do tej przestrzeni między Między zabierakiem a, a korpusem to też tutaj teraz nam to idzie bardzo łatwo, bo nie ma tutaj żadnego rdzenia, tak? Ale potencjalnie jest możliwe obracanie tym całym ustrojstwem. Aczkolwiek widzieliście, udawało mi się to tylko odrobinę, tak? Po, po trochu. Więc, więc, więc jest to realne, ale potencjalne może. Nie wiem, czy realne, bo teraz jak nie ma niczego, no to tak, to bardzo łatwo to zrobić, tak? Dlatego też jak się łamie, włamie wkładkę, to mamy dostęp do, do, do zabieraka i możemy bardzo łatwo przekręcić sobie śrubokrętem nawet kluczyk, więc, więc cóż, nie ma co wyciągać wniosków takich, że skoro ja tutaj do tej wkładki włożyłem ten drucik i kręcę tak zabierakiem, że będzie to realne razem z niespikowanym yy, cylindrem, bo tak nie będzie. Dobra, to tyle na dzisiaj. <clears throat> Ja Ci, Pawle, to złożę. Dziękuję bardzo. Kaba GEGE, spróbuję dojść, jaki to jest model. I tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Słuchajcie, muszę dograć, bo w materiale z patroszenia tej, tej wkładki GEGE Kaba, no wszystko pięknie, deseczka superowska wyjąłem i zapomniałem podziękować konkretnej osobie, tak? Powiedziałem ogólnie, że dostałem od widza, tymczasem ten widz nazywa się, ma imię, tak? Ma Paweł na imię. Wybacz mi, Pawle, że podczas nagrywania gdzieś to mi, kurde, gdzieś to pominąłem. Nie zrobiłem tego celowo. I teraz jak to obejrzałem ten materiał, to mówię, nie, tak nie może być, więc szybko, szybko tutaj mm, zszedłem do garażu i wiem, że materiał będzie później nagrany, ale wrzucony, ale no tak go nie puszczę, tak. Dziękuję Ci bardzo, Pawle, naprawdę kawał dobrej roboty. Ja, ja w życiu bym się nie spodziewał, że takie cudeńko kiedykolwiek będę miał do swojej dyspozycji. Widziałem wiele, wiele takich podkładek, tak, u różnych youtuberów, w, też na różnych stronach, to zawsze kosztuje kupę kasy, a taka dedykowana, no to już w ogóle jest dla mnie jest no, majstersztyk. Także jeszcze raz dzięki wielkie i sorki, że zapomniałem o tym wspomnieć podczas nagrywania, tak, imię gdzieś mi tam pominąłem niechcący. Wybacz. Dzięki jeszcze raz i cześć.